Proszę usiąść. Otwieram rozprawę pani Jessiki Kwapis za pobicie Mateusza Proszę się przedstawić.
Nazywam się Jessica Kwapys, mam lat dwanaście i, i mieszkam w Krakowie.
Czy chce się pani przyznać do winy?
Ale ja tego nie zrobiłam.
To skoro pani tego nie zrobiła, to kto?
Yy, mo-
Nie wiem, kto.
nie wiem, może mi się tak powiedziało, ale ja tego nie zrobiłam.
Dobrze, czy prokurator ma jakieś pytania?
Nie, nie ma.
A czy obrońca ma jakieś pytania?
Nie, nie ma.
Dobrze, ty możesz usiąść, a ja wołam kolejnego świadka. Świadek Dawid Lipka!
Dzień dobry.
Dzień dobry, czy możesz się nam przedstawić?
Tak, nazywam się Dawid Lipka, mam czternaście lat i jestem z Krakowa.
Dobrze, czy chcesz zeznawać?
Tak.
Dobrze, a czym się zajmujesz?
Szkołą.
Dobrze. To powiedz nam, jak to było.
Mam to wszystko tu na komórce.
Proszę. Ty możesz usiąść, a ja wołam świadka.
Dziękuję.
Świadek Garfield!
Dzień dobry.
Dzień dobry, czy możesz się nam przedstawić?
Mam na imię Garfield. Mam lat szesnaście i mieszkam w Krakowie.
A czym się zajmujesz?
Lizaniem łap.
A czy jesteś spokrewniony z oskarżonym?
Nie.
Czy, czy chcesz zeznawać?
Nie, chcę tylko mówić prawdę.
Dobrze, proszę.
Ona tego nie zrobiła. Proste.
Czy są jakieś pytania?
Tak, ja mam jedno.
Proszę.
O której to się stało?
O godzinie piętnastej, o godzinie piętnastej dwadzieścia jeden, czternaście sekund i pięć setnych.
Halo? Ja już nie mam więcej pytań.
Dobrze, a teraz proszę o naradę. Ej, Przemek, my to chyba będziemy musieli jeszcze wolno.
Czemu?
Ty uciekłeś.
Ale to nic.
Proszę stać, sąd idzie.
Ustaliliśmy, że oskarżonemu grozi dożywocie. Dziękuję, to na dziś wszystko.